Cześć, witam się z Wami w nowym filmie na kanale Monika i Robert. Dzisiaj zapraszam Was takiego vloga z pobytu naszego tutaj w Hirtshals. My jesteśmy na resorcie Landal w Danii, w miejscowości Hirtshals. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Cały home tour tego mieszkanka będę nagrywała jutro, ale dzisiaj postanowiłam nagrać taki krótki wstęp, bo prawdopodobnie jutro już będzie wyglądać to nieco inaczej. Tutaj zobaczcie, na miejscu są przygotowane prześcieradła, kołdry, poduszki, także super. Bardzo się cieszę z tego i nie będziemy raczej korzystać z tych naszych w takim razie. Tutaj nawet jest set cały dla dzieci, <laughs> więc super, zobaczcie. Tutaj na miejscu też był taki mały set, w którym po prostu jest wszystko, co potrzebujemy na start. Czyli mały woreczek to jest do segregacji śmieci, bo w Danii jest segregacja śmieci, gąbeczka do mycia naczyń, zapałki, jakiś płyn do mycia, tutaj też chyba o tabletki do zmywarki, beczki na śmieci i tutaj jeszcze mamy zestaw dwóch szmatek, więc bardzo miło. A teraz jedziemy na y, oceanarium, które uchodzi za największe w Europie, także chodźcie z nami, zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj jesteśmy na tym naszym ośrodku, na którym właśnie spędzamy ferie. I tutaj zobaczcie, za mną w tle widać latarnię morską. Naprawdę spektakularny robi wrażenie, zwłaszcza w nocy. Jesteśmy już pod oceanarium. My z Robertem wzięliśmy dzisiaj z sobą plecaki, będziemy nosić w nich dzieci. I spotkała nas oczywiście, oczywiście, bardzo miła sytuacja.
Słuchajcie, podeszła do nas taka pani i dała nam z dziećmi swoimi, ma jeden gratis. Dostaliśmy jeden gratis bilet.
Duńczycy są bardzo miłymi ludźmi.
Ale to jest standardowa sytuacja, to nie jest jakieś takie mocno zaskakujące, takie rzeczy się zdarzały. Nieraz kiedyś my, pamiętam, też oddaliśmy kupon rabatowy w sklepie jakimś ludziom, bo mieliśmy dwa, i to jest standard tutaj.
Tak. Ja kiedyś nawet opowiadałam na tym filmie, jedna pani kupiła mi bilet parkingowy, jak nie, kartami nie chciała przejść. A to było wiele lat temu, ale tak było właśnie.
Zapraszamy do Oceanarium, zobaczymy, idziemy tam pierwszy raz, to jest największe w północnej Europie.
A to oczywiście na wejściu zawsze jest sklep z pamiątkami, więc tutaj za mną tak to wygląda. A tutaj przechodzimy z tyłu do oceanarium. My zapłaciliśmy za naszą rodzinę sześćset sześćdziesiąt koron, także wydaje mi się, że ten bilet nam też trochę pomógł.
Dostaliśmy sto dwadzieścia pięć koron tutaj i tak wyglądają bilety, takie książeczki, paszporty, zaraz je przejrzę, pokażę wam na pewno za chwilę.
Dobra, my się rozbieramy, tymczasem idziemy tutaj oglądać.
Ponoć tutaj za dwadzieścia pięć minut ma być jakieś przedstawienie, gdzie nurkowie będą pływać i nie wiem, bawić się z rybami, ciężko mi to nazwać.
Łapać ryby.
Ale na pewno przyjdziemy, zobaczymy, bo ja nie...
Nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy, nie?
Ja też.
Nigdy nie byłam w tak wielkim oceanarium.
Właśnie to jest fajne. Kiedyś byliśmy też w Esbjergu i też jest takie miejsce, gdzie można normalnie ryb dotykać.
Tutaj są jakieś kraby. Chodzą po dnie.
Rozgwiazda jest, można dotknąć. Idzie. No, Krzysiu się odważa. A Krzysiu dotknął.
Tutaj jakie malutkie. To też są meduski, takie malutkie.
To są meduzy?
Naprawdę, takie mini, nie? No zobacz, moja ręka, a jakie one są małe. W porównaniu.
Tak, to są meduzy. Nie widziałem nigdy takich małych.
Malutkie, takie tyci. Ja też.
To są już większe trochę, trochę urosły. Ale fajne, naprawdę. Tu nie mam pojęcia, co tutaj jest, ale...
Wygląda jak pleśń.
Och.
Powiem wam, że naprawdę robi to wrażenie. Na żywo wygląda o wiele fajniej niż na tej kamerze, z tego co tutaj <laughs> właśnie widzę w odbiciu, ale naprawdę super. Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
O dwunastej to będzie karmienie i Ocean View. To całe przedstawienie z karmieniem będzie trwało pięćdziesiąt minut. Nie wiem, czy tyle dzieci nam wytrzymają. A o czternastej jest karmienie fok.
Wow.
A tu zauważalnie zimniej.
Tak, bo tutaj jest wszędzie woda. I tutaj nad nami też pływają foki. Wszędzie. Jak płynie do, do góry nogami. One tutaj cały czas sobie pływają. Cały czas można je tutaj zobaczyć. I tutaj, a, jest przejście. I pod wodą właśnie pływają cały czas foki. O, tutaj jest właśnie, podpłynęła do nas jedna. Myślę, że może kiedyś będziemy mieli okazję przyjechać też tutaj porą letnią. Bo tutaj też są place zabaw dla dzieci, ale one są wszystkie na zewnątrz, więc dzisiaj nie będziemy z tego korzystać. A tutaj symulator statku, więc taka fajna dosyć miejscowa. Odłożę telefon. Jakby się płynęło statkiem, jakby się było kapitanem.
Tutaj prom do Norwegii.
To jest prom do Norwegii?
No tutaj można wybierać, jakim promem chcesz ten. To na mapie.
Bardzo ładnie to wygląda, dosyć realistycznie. Zobaczcie.
Minuty temu.
A więc to jest prom do Norwegii. Ja tak właśnie się tutaj znam. Jest fotel, na którym można usiąść.
Ale osiem
<laughs>
Poczekaj.
Tutaj jeżdżą foki i ich ryby muszą być uratowane przed fokami. Taka zabawa. Ale zobaczcie z tej strony, co tu jest.
Od góry, od góry, od góry, na dół, na dół, na dół, na dół.
Tu steruję foką.
Sterujesz ty foką?
No.
Co, i widzisz nasze ryby?
Nie mogę znaleźć żadnej. Czekaj, zawrócę teraz tą foką. Zawraca foka?
Widzisz, e, zawraca, kręci się z kółko.
Ja chcę foką, ja chcę foką.
Ale nie widzisz ryb.
No wiem, ale ja chcę być foką.
Sekundy ci się kończą.
O, ryba, ryba!
Nie, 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 nie.
O, gdzie uciekł?
Przecież ty jedziesz z kółką.
My właśnie wróciliśmy na resort po wizycie w oceanarium, które oglądaliście. I kupiłam sobie, słuchajcie, śledzika z Hirtshals, właśnie z tej miejscowości, w której teraz jesteśmy. To jest moja ulubiona ryba, w sensie ten śledź w słoiku i jeszcze bardzo lubię makrelę wędzoną właśnie też z Hirtshals, z Hirtshals, Hirtshals. I ona zazwyczaj sprzedawana jest właśnie w Remie Tusen tutaj w Danii. Ostatnio nie było u nas w sklepie tej ryby, więc mówię, przyjadę tutaj z Robertem, to sobie pojemy. Natomiast tutaj też nie widziałam za bardzo. Chociaż dzisiaj w sklepie była jedna makrela wędzona, niekoniecznie stąd, no ale myślę, że raczej tutaj stąd, bo Hirtshals to jest ogólnie taka rybacka miejscowość, to jest wytwórnia ryb. Właśnie jak widać, tutaj wszędzie są do, jest dookoła woda i ten ym, rynek y, i to rybołówstwo jest naprawdę bardzo dobrze rozwinięte. Także tutaj można powiedzieć, że są właśnie ryby i właśnie te śledzie z Hirtshals, moje ulubione. A tak na marginesie to teraz makrela wędzona w Danii kosztuje czterdzieści pięć koron. Właśnie tutaj widziałam w sklepie, co mnie trochę zdziwiło i postanowiłam jednak jej nie brać, bo dość drogo. Wcześniej kosztowała zazwyczaj tak około dwudziestu dziewięciu do dwudziestu ośmiu koron. Także taka podwyżka i to na przestrzeni jednego miesiąca, więc bardzo, bardzo drogo. A taki słoik śledzi kosztuje około pięćdziesiąt sześć siedem koron, więc... A ja tymczasem sobie zaraz zjemy z Robertem. To będzie nasz dzisiejszy chyba obiad, bo nie będziemy nic robić, też raczej nigdzie chodzić, jeść, więc no, tak to wygląda. Więc my się zabieramy za jedzenie naszego śledzika. Więc my jesteśmy na basenie. Tutaj jest, słuchajcie, takie bardzo fajne miejsce. Za mną jest jacuzzi, skają się w wodzie, a tutaj zobaczcie, jest ta zjeżdżalnia, basen na zewnątrz. No teraz jest zima, więc wszystko na zewnątrz jest zamknięte, ale tak to mniej więcej wygląda.
Jest jacuzzi i zobaczcie ten basen, jaki tam jest piękny widok na morze. Chociaż ja nie lubię za bardzo basenów, ale czego się nie robi dla dzieci.
Teraz nagram tutaj saunę, jest strasznie gorąco, ale co najlepsze w tej saunie, to widok na morze. Oczywiście on w rzeczywistości wygląda trochę ładniej, ja przetrę tylko kamerę. Teraz widać trochę lepiej, ale bardzo mi się chce, że tak powiem, ale jest mega fajnie. No i wychodzimy. I tak to wygląda. Bardzo fajne miejsce. Generalnie polecam.
Zobaczcie, jaki mamy widok na latarnię tutaj w oddali. Przepięknie to wygląda. Takie widoki na cały resort. Tutaj właśnie te balkony, do których wchodzi się do mieszkań. A tutaj o, na wprost latarnia morska. Pięknie świeci. I tutaj mamy basen centralnie na wyjście, który jest zamrożony, bo oczywiście to jest basen zewnętrzny. A tutaj już zjeżdżalnia, która jest od basenu. I tutaj normalnie zjeżdża się na zewnątrz i z powrotem wylatuje się wewnątrz basenu. Tak to wygląda. Ale widok naprawdę jest przepiękny. Robert został z dziećmi, a ja po basenie jeszcze lecę szybko na zakupy. Tutaj do tej miejscowości właśnie z boku Hirtshals, bo to jest właściwie w miejscowości, no ale no z kilometr trzeba po prostu dojechać samochodem, więc jadę. Tutaj zobaczcie, jakie oświetlone niebo. Nie wiem, czy to, czy, czyżby to była jakaś zorza polarna? Ale zorza polarna powinna być raczej z drugiej strony, więc nie wiem, co to jest. Ale bardzo takie oświetlone niebo. Normalnie jak w dzień prawie. Fajnie. Jestem po zakupach tutaj właśnie w Hirtshals. I słuchajcie, tak tutaj <laughs> Lecia masz. I tutaj dla, dla ciekawości powiem wam, że jest wszystko trochę tańsze. Z reguły tak zauważyłam o dwie trzy korony na produkcie. Ale tutaj też zarabia się trochę mniej. Dlaczego o tym mówię? Bo nieraz w niektórych filmach właśnie zwracacie nam uwagę, że mieszkamy na Sønderjylland.
No ja proszę. Proszę, czekoladka.
Tutaj co znalazłeś?
Czekoladę do Nai daję.
No tutaj mam żelki.
Masz troszeczkę czekoladę.
Na Sønderjylland mieszkamy i zarzucacie nam, że podajemy ceny nie takie, że w Kopenhadze są zupełnie inne. U nas jest trochę taniej niż zakładam w takiej Kopenhadze, gdzie wszystko jest z reguły nieco droższe. Ale to też dlatego, że zarabia się dużo więcej. Danii jest tak po prostu, że w zależności od zarobków, jeżeli jest region, gdzie zarabia się nieco mniej, te produkty spożywcze na przykład są nieco tańsze, tak samo tyczy się to wynajmu mieszkań. No, więc tak to wygląda. Nie tyczy się jednak yy, resortów, summer house'ów i takich spraw, bo to akurat jest wszędzie yy, w bardzo zbliżonych cenach. Oczywiście w zależności od standardów, jakie są. To tak na marginesie, nie? Więc tak jak mówię, tutaj w okolicach Hirtshals jest troszeczkę taniej. Więc No, tak jak wyglądają zarobki, więc zakładam, że tutaj po prostu jest i mniej pracy, bo nie widzieliśmy jakichś fabryk, po, po, po prostu jak jechaliśmy po drodze. Bardziej chyba to jest rozwinięte po prostu rybołówstwo i tak to po prostu wygląda. Robert na wyjazdach zawsze przygotowuje dla wszystkich śniadanie. I zobaczcie, jaki widok. Tak to można spędzać poranki. Naprawdę, ten widok tutaj jest przepiękny. Teraz jest zima, więc leży śnieg, ale latem to musi być już w ogóle bardzo fajnie, zwłaszcza przy jakichś zachodach albo wschodach słońca. Ładnie. I tutaj z każdej strony można podejść. Tutaj jest basen zaraz obok. Ale te morze to jest po prostu przepiękne. I cały czas widać na horyzoncie pływające, czy to kutry rybackie, czy nawet jakiś, o, chyba płynie jakiś prom.
No, cześć, jest bardzo zimno, jest ogólnie chyba minus dwa stopnie, ale trochę wieje. No ale idziemy do Muzeum Bunkrów albo oglądać bunkry, a dokładniej wał atlantycki, pozostałości wału atlantyckiego po niemieckiego. Idzie z nami też Krzysztof. No, wyszliśmy właśnie z resortu. No i zostańcie z nami, pokażemy wam, jak to wyglądało po prostu w Danii, bo wszyscy znają oczywiście rejon Calais albo w ogóle całe francuskie wybrzeże, te wielkie bunkry, a mało kto wie, że takie same są w Danii. No i tak naprawdę szliśmy tu chyba z pięć minut. Właśnie wyszedłem z informacji, to znaczy z takiej kawiarni z informacją i dostaliśmy bilety gratis. Wchodzimy za darmo do Muzeum Bunkrów. Możemy po prostu tam chodzić, bo pani, która tu pracuje, stwierdziła, że jest za zimno i zbyt ośnieżone, żeby cokolwiek oglądać, więc chłopakom kupiliśmy Faxe Kondi. Tak więc idziemy zwiedzać, idziemy się bawić i będzie fajnie. Powiem wam, ja jestem zaskoczony. Bardzo miła niespodzianka. Co się w Danii często zdarza, widzieliście też przed chwilą, dostaliśmy od jakiejś obcej osoby, zupełnie od jakiejś pani darmowy wyborny bilet do oceanarium. No a teraz idziemy na bunkry. Widok na całą plażę. Tam, tam to my nie pójdziemy, bo jest troszeczkę za zimno. Ja nie chcę schodzić aż tak nisko, bo ścieżki nie są obsolone, są w niektórych miejscach obsypane tylko piachem, tak się dowiedzieliśmy. No, to idziemy. Idziemy tam w dół, tamtędy, czy, czy górą? Wy musicie wybrać. Dołem. Chłopaki chcą iść dołem, więc idziemy. O, Jezu, ja tu idę na czworaka prawie. Dotykajcie metalowych rzeczy rękoma gołymi, bo mo- może być zmrożone czy coś. Są schody.
Gorąco?
Tu chyba nie będzie wiało. Odpalili latarki i wchodzimy. Gdzie idziemy?
Wejdź.
Próbuję.
Wchodzimy. Krzysiu idzie pierwszy, czekamy na ciebie. Masz telefon, Hubert? Masz telefon?
To, to po prostu taki jak karabin.
Okej. Mega fajnie. Tu wychodzimy, jest trochę zbyt zaśnieżone, ja muszę schować telefon. I...
Bardzo łatwo się wywrócić.
Ale... Dobra, takich dziur jak tutaj jest od groma. Dobrze, że nie przyszliśmy z Nają i z Akselem, bo tak naprawdę byłoby to dla nich bardzo niebezpieczne. No tam są zejścia do tych bunkrów, do tych takich jak tam byliśmy. Tam nic nie ma, są albo skrytki na amunicję.
Wejścia!
Tutaj nieobsypane i, nieoblod- i oblodzone jest, bardzo powoli schodzić.
Inne wejścia do tego.
Ale to jest to samo.
A, to kolejna skrytka.
Mhm. Chodźcie tędy, chodźcie górą. Chodźcie tędy, chłopaki, na drugi bunkier okopem pójdziemy. Znaleźli chłopaki ten bunkier, do którego chyba chcieli wejść, z tego, z którego po prostu Niemcy kiedyś mieli strzelać do nadpływających Amerykanów. Tak więc wchodzimy, zobaczcie, są nawet metalowe drzwi.
O, to jest miejsce na karabin.
W tym bunkrze jest prąd, ale jest tutaj strasznie klaustrofobicznie. Tutaj zamknięci
Ła, żebyśmy telefon nam nie było.
to strzelali do tych, co przyjdą. Przez... No nie mieli zbyt fajnej. Patrzcie, nie było tutaj zbyt fajnej opcji. Ci, co już tutaj byli oblężeni w tym bunkrze, to na sto procent byli skazani na zagładę. Tak naprawdę straszne miejsce. A teraz jesteśmy już tutaj. Z tej strony z powrotem. Ale ciepło w środku, nie mogę powiedzieć. Jak się wychodzi na zewnątrz, to czuć ogromną różnicę temperatur. Jak będzie coś fajnego, to mów, to przyjdziemy. Straszny ziom. Idziemy. Krzysiu mówi, że jest fajnie. Nie wiem, co tu mogło być. Skład amunicji.
Ludzie zachowany.
Tutaj butelkę włożył. Tu przejście wentylacyjne do następnego bunkra.
A, to były drzwi. A co się z nimi stało?
Serce stare. Następny bunkier. Tu rozwalony kawałek. Zobaczcie, jaki to jest żelbeton, że to nie jest sam beton. Krzysiu, tutaj lepiej, żebyś zobaczył. Patrz, widzisz? On jest zbrojony, on jest z metalowymi elementami.
Kurki.
Ale echo.
Ale tam byliśmy, to ten sam bunkier.
Aha. To jest ten sam. To były składy na amunicję. Patrzcie na to, jesteśmy pod bunkrem. Najbardziej wysuniętym nad skarpę. Ja wychylę tylko rękę, żeby jak najbardziej wam pokazać, jak to wygląda. Wygląda to tak. Przepiękny widok. Tu jest naprawdę fajnie, tu jest ładnie.
I dochodzimy do Trappe til Stranden, czyli schodów na plażę. Te schody generalnie są tutaj znane i słynne. Jest tak zasypane śniegiem, że ja wam pokażę, że mi poręcz sięga do kolana, bo wygląda to w ten sposób po prostu. Ale idziemy dalej. I zobaczcie, jak to wygląda. Oprócz nas są tylko dwie osoby na plaży i cała ta góra. Już czuć naprawdę i wiatr, i ziąb od wody, że aż się chce wracać już szybko do domu na ciepłą herbatę. No i idziemy. My mieszkamy właśnie tutaj. A tutaj to takie dodatkowe zadaszenie to jest część basenowa. Tutaj przychodzimy sobie po prostu codziennie na basen. No cześć, ja sobie odpoczywam. Chłopaki tam pływają. Hubert sam, Hubert umie dobrze pływać, Krzysiu jest na brodziku. A nie, Krzysiu jest też w wodzie, więc zaraz będę musiał tam zejść. Aż widzę, że wychodzi. Ja odpoczywam po saunie, Monika poszła z Akselem i Nają się pobawić na placu zabaw. A ja leżę i podziwiam widok, piękny widok na morze, na zewnątrz jest chyba minus sześć stopni. A ja tutaj mam z plus sześćdziesiąt, <laughs> jest mega fajnie, jestem tak wygrzany, miałem wyjść jeszcze pod zimny prysznic, ale jakoś tak mi się odechciało, usiadłem i tak sobie leżę, odpoczywam. Ale pokażę wam widok. No i tak to wygląda. Tutaj jest wyjście z sauny, to widzieliście też przed chwilą pewnie. No i to widok.
Robert poszedł z chłopakami starszymi na basen, a ja przyszłam z maluchami. Tutaj to jest taka sala zabaw. E, tutaj są stoły do bilarda, ping-ponga. A tutaj taki plac do grania w hokeja, tak na sucho. Właśnie tutaj Naja się bawi z boku. I tutaj zobaczcie, są też takie automaty do gier, fotele do masażu. Wszystko tutaj jest w cenie, oprócz właśnie piłeczek do ping-ponga. Piłeczka do ping-ponga właśnie z tego automatu kosztuje dziesięć koron. A tak poza tym tutaj jest wszystko w cenie właśnie tego resortu. No i tutaj jest druga część właśnie tego placu zabaw. Tutaj zobaczcie za mną taki cały um, no, plac zabaw. Wszędzie śnieg. Ja mam kulę do bilarda, bo Aksel się bawił. Zaraz pójdę tam odnieść na ten drugi stół, żeby się nie pogubiło. I tak to wygląda. I tutaj jest miejsce do posiedzenia. Tutaj akurat są takie palety, bo normalnie kładzie się na to te poduchy. No, dzieciaki się bawią, super fajnie. Chłopaki na basenie. Ogólnie chciałam powiedzieć, że jesteśmy na resorcie e, dość znanym tutaj w Danii. Ogólnie to jest chyba firma, z tego co się orientuję, holenderska, która ma całą sieć e, takich ośrodków wypoczynkowych w całej Europie. Z tego co się orientuję, to w Danii jest pięć takich ośrodków i myślimy z Robertem na pewno jeszcze z tego korzystać. Najcia, uważaj, bo tu spadniesz. Zobaczcie, jak się tutaj mocno bujasz. Mocno się bujasz.
Czy mogę prosić dwa ciastka i dwa donuty? Ciastko jedno, drugie i dwa donuty poproszę. Dziękuję, dwa ciastka. Mmm, dobre. Dziękuję. Tutaj młodzież bardzo zajęta, a rodzice mają trochę spokoju po prostu.
Tak, a młodzi jeżdżą na wakacje, żeby móc pograć w te same gry w innym miejscu.